Pewnie zastanawiacie się, czemu jestem przebrany za policjanta. Bo w tym odcinku po raz kolejny zhakujemy gierkę i wsadzimy wszystkie sprunki do więzienia. A ja będę policjantem, który będzie ich pilnował. Zobaczycie, jak dziwne będą działy się rzeczy w tym odcinku z waszymi ulubionymi postaciami ze Sprunki. Czy przeżyją w ogóle Dark Mode'a? Nie będę wam tego spoilerował, musicie to zobaczyć po prostu na własne oczy. Zostawcie także dwie łapki w górę i suba z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnego nowego odcinka. A no i fajnie byłoby dobić te 20 tysięcy subów do końca stycznia. Napiszcie także w komentarzu, co jedliście dziś na śniadanie, a przypnę wam serduszko. Jedziemy z tym śledziem. Dobrze słyszeliście, widzowie, szeregowy Przemek Best Games melduje się na służbie i zobaczcie, co tutaj stało się ze wszystkimi tymi sprankami, które tutaj widzicie. Po pierwsze, jest tutaj szaro i ponuro. No jak to w więzieniu? W więzieniu nie jest zbyt przyjemnie. Nie polecam, nie byłem, ale nie polecam. I się nie wybieram. <laughs> No i zobaczcie to, co dzieje się tutaj na dole. Te ikonki są bardzo dziwne i zwiastują coś nietypowego, coś, co stanie się w tym odcinku i tylko w tym odcinku. Oglądajcie do końca, tak jak mówiłem, bo zobaczcie, na przykład tutaj zamiast pomarańczowego mamy taki podejrzany, zielony, przekreślony kwadracik. Co on może znaczyć? Nie mam pojęcia, ale zobaczcie, co tutaj się stanie. Patrzcie! Pomarańczowy stał się zielony. Ja nie wiem, czy po prostu coś zjadł w tym więzieniu, co mu nie smakowało i dlatego zbiera mu się na wymioty, czy cokolwiek. No, tego nie wiem, ale na pewno ma też podbite oko, więc komuś tutaj, no, nie przypadł do gustu. Nie wiem, czy to się policjant z nim zrobił, czy może jakieś inne sprunki, które też trafiły z nim do więzienia. Tego na razie jeszcze nie wiem, ale też ma fajne ubranie, takie więzienne, <laughs> no naprawdę, jest w takim więziennym ubraniu jak w filmie.
Widzisz mnie?
No jest to bardzo ciekawe, już na sam start zapowiada się, że tutaj będzie mocno. Tutaj będzie się, moi drodzy widzowie, działo. No dobrze, szeregowy Przemek Best Games teraz pokażę wam, co wam pokażę. Lećmy może nie po kolei, może teraz Brown? Zobaczmy, co się stanie z Brownem. Ho, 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 ho! Brown, no ma tutaj poważny uszczerbek. Ej, ale widzieliście, on przed chwilą wyglądał całkiem inaczej, czyli on tylko udawał, że coś mu się stało. A tak naprawdę wszystko jest z nim w porządku. Jaki cwaniaczek tutaj, będę miał go na oku, będę miał go na oku w celi następnym razem. <laughs> Ciekawa sprawa ma się także tutaj, bo srebrny, zobaczcie, srebrny uciekł, srebrny nie istnieje, widzieliście to? Pojawia się tutaj przycisk z napisem no, czyli on chyba zwiał z więzienia, więc będę musiał go szukać chyba, no tak mi się wydaje. Dobra, srebrnego na razie zostawmy w spokoju, lećmy z Ready. Ready jest groźny, słuchajcie, on wygląda na takiego, no co w więzieniu naprawdę robi dym. No na takiego wygląda, nie? Ja bym się takiego typka bał. Na szczęście jest w izolatce bezpieczny. <laughs> Dobra, lecimy dalej, widzowie, i stwórzmy jakiś dobry więzienny beat tutaj w tym odcinku. Fanbot, a czy tobie ktoś wybił ekranik, czy nie? No oczywiście, że tak, ale masakrę ktoś mu zrobił. Ja nie wiem, czy te sprunki tutaj walczą o przetrwanie w tym więzieniu moim, czy o co tutaj chodzi. Bo każdy ma jakiś uszczerbek, na przykład Ready też nie ma oka w sumie jednego, nie?
No dziwne rzeczy tutaj się dzieją, naprawdę dziwne, mega dziwne. A Wineria też jest w więzieniu tutaj? Ej, ale Wineria jest oszczędzona, ona jest tylko smutna, że tutaj trafiła, ale no jakby nic jej się nie stało. Czyli kobiet w tym więzieniu nie ruszają, słuchajcie, nie ruszają w tym więzieniu. Dobrze, dobrze, tak trzymać. <laughs> Kolejna postać. Ej, tutaj też jest wszystko w porządku, nic się zbytnio nie stało, tylko tą maskę. Tą maskę chyba potrafi teraz ściągnąć, tak mi się wydaje, że on wcześniej tego nie potrafił, więc nauczył się czegoś nowego w więzieniu, czyli jednak można się czegoś nauczyć w więzieniu, na to wychodzi. No dobra, ale mnie zastanawia też, dlaczego Lime? Dlaczego Lime ma znak zapytania, widzowie? O co z tym Lime'em chodzi, dlaczego on jest szary? Co jest? Lime'a też nie ma? Co się stało? Ale jego dźwięk jest, ale jego tutaj nie ma. Czyli on też zbiegł z więzienia, słuchajcie. Lime i Silver zbiegli z więzienia. Powiem wam, że grubo i tutaj będzie za niego musiał wlecieć ktoś inny. Na przykład ta postać. Wow! No powiem wam, że niezły słodziak się trafił w tym więzieniu. Czegoś takiego w Sprunkach wcześniej nie widziałem chyba, tak mi się wydaje. Nawet słuchajcie, powiem wam, że ten więzienny beat wyszedł nam dobrze. Słuchajcie się.
Szansy nie dali na początku, nie, nie. Teraz robię pęgę, proszą mnie o zdjęcie. Ej, ej, lecę.
Nie no dobra, dobra widzowie, tutaj resetujemy to i pokażemy wam wszystkie postacie, bo tutaj też się dzieją mocne rzeczy. No a pamiętajmy też o Dark Mode, który jest tutaj, w tym prawym dolnym rogu. Lecimy ze słoneczkiem. Co się stało ze słoneczkiem? Słoneczko już nie świeci, widzowie, już nie świeci. Teraz jest niebieskie i nie wiem, ultrafioletem świeci chyba, nie? <laughs> Chyba tak, chyba tak. Nie ma innego wytłumaczenia na to. Też ciekawe rzeczy dzieją się tutaj. Fioletowy płacze w ogóle, ej! Fioletowy ma dość i w ogóle jest jakiś, nie wiem, oflukany czymś zielonym, jakimś slime'em zielonym. Co tu się dzieje? Co to jest? Fioletowy! Nawet mu tutaj ten rożek ktoś ugryzł. Jak one już tutaj takie smutne są tak w normalnej wersji, tej więziennej, to co się stanie w Dark Mode? To one będą tam błagać chyba o przebaczenie, żeby wyjść na wolność, nie? A drzewo poszukuje! Drzewo poszukuje Lima! Czyli on naprawdę zbiegł z więzienia! Dobra, ej, takiej wersji Sprunków to ja się nie spodziewałem i takiej jeszcze nie widziałem. Mocne to jest, mega, mega mocne. A co się stało z nim? Simon! Simon w ogóle połączył się z zielonym i coś oko mu ucieka na lewo. Co tutaj się dzieje w tej więziennej wersji? No Sprunkom ewidentnie odwaliło w więzieniu. Mocne rzeczy, mocne rzeczy, widzowie. A to, co się kryje pod tą ikonką? O, i to jest szeryf, to jest policjant! No i to jestem ja, to jest mój pomocnik tak naprawdę, nie? Wszystko się wyjaśniło, widzowie, to jest mój pomocnik. A Mr. Fun Computer, on żyje? Ej, z nim się nic nie stało!
Ej, widzowie, Mr. Fun Computer normalnie sobie siedzi na wolności chyba w takim układzie. Nikt go nie rusza. Albo po prostu nic mu się nie stało. No to ciebie pominiemy. Wenda! Wenda aż zmieniła kolor z tego wszystkiego, nie? Jakiś kolor maskujący, zobaczcie, ma. Tak coś mi się wydaje, że to jest jakiś kolor maskujący. Nie wiem, dlaczego akurat czerwony, ale no oko też coś z tymi oczami jest nie tak. No jest ewidentnie zmęczona tym więziennym życiem chyba, nie? No i przedostatnia postać, no to smutna różowa, ale ona jest smutna, ale też nic się jej nie stało, także spoko, propsuję, propsuję. No i ostatnią postać, kogo by tutaj wyrzucić? Wyrzućmy kogo? Wyrzućmy drzewo.
Bo akcję poszukiwania Lajma zaczniemy później.
No i dajmy tutaj niebieskiego. O ja, rozkwaszony jest chłop, nie? Rozkwaszony jest totalnie, totalnie. Jaki on w ogóle ma dźwięk jakiś mroczny, co jest? Wy to słyszycie? Ja muszę wyciszyć mrocznie. To idealnie pasuje. Cicho! O, idealnie pasuje do jego mrocznej twarzy, widzowie. Idealnie. Dobra. Odblokujmy sobie wszystkie te postacie. Posłuchajmy, co stworzyliśmy. Mi się wydaje, że w ogóle w sprankach nie można utworzyć bitu, który będzie brzmiał źle. To są takie dźwięki, że one w każdym połączeniu, no zobaczcie, będą brzmiały dobrze, nie? I teraz brzmi dobrze, i teraz brzmi też to dobrze, i teraz to brzmi też dobrze.
Zwykły bambik, dzisiaj skin ze sklepu.
Teraz? No teraz trochę gorzej, ale skoro brzmi gorzej, to znak, że musimy tutaj przejść do Dark Mode'a. No i słuchajcie, w Dark Mode'zie mogą dziać się rzeczy dziwne. Ale co to dla policjanta z Wydziału Śledzenia Spranków, no? <laughs> Co to dla mnie? Co to dla mnie? Nic. Także zaczynamy co? Może od końca tym razem zacznijmy. Dobra. Niebieski wygląda tak samo jak wyglądał, ale jest dużo bardziej mroczny. Wow, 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 co tutaj się stało? Jak mówiłem, że różowa w normalnym modzie była bezpieczna i nic się jej nie stało, tak tutaj? No, 7 nieszczęść, wygląda jak 7 nieszczęść, naprawdę. Co oni ci zrobili? Co oni ci zrobili? Dobra, aż ja się boję, co się z Wendą stało. Dobra, to była zasłona dymna, widzowie. To wszystko to była zasłona dymna. One wyglądały normalnie, ale tutaj stało się im coś jeszcze gorszego. Co jest? A Mr. Fun Computer? On po prostu jest sobą. On jest sobą. A szeryfowi? A szeryfa tutaj nie ma. Co jest? Nie ma tutaj szeryfa w Dark Mode. Dobra, to szeryfa pomijamy. O, czyli te postacie na razie się nie zmieniły, które już tym postaciom, którym wcześniej się coś stało, po prostu są takie jak były, ale jakby bardziej mroczne, ale te postacie, którym nie było nic w zwyczajnym modzie, no tutaj wyglądają strasznie, nie? Drzewo.
Drzewo tak samo, nie? Nic się tutaj strasznego z drzewem nie stało, oprócz tego, że no jest szare. Więc to sobie pominiemy. Wow, dobra, dobra, cofam to, widzowie. Tutaj też się dzieją dziwne rzeczy. Naprawdę mega dziwne rzeczy się dzieją i to na mojej warcie. W moim więzieniu dzieją się tutaj naprawdę dziwne rzeczy. Ja chyba te sprunki będę musiał przywrócić do porządku, widzowie. Inaczej się nie da. Będę musiał te sprunki przywrócić do porządku, a słoneczku brakuje kropli do oczu, nie? Bo ma takie czerwone oko, żebym jakieś krople do oczu wpuścił na jego miejscu, nie? Straszne, straszne. Co? Słodki miś, słodki miś, co ci się stało? Co ci się stało, słodki misiu nasz, maskotko naszego odcinka? Dobra, widzowie, też przerażające, nie? A może ta postać wróciła? Lime wrócił, ale w jakiejś dziwnej postaci. Czy to jest jego duch? Napiszcie w komentarzach, czy to jest jego duch, czy to jest naprawdę on, bo spójrzcie na te 7 postaci. No i odpowiedzcie sobie na pytanie. Czy widzieliście coś mocniejszego w ostatnim czasie w Sprunkach? Bo moim zdaniem to jest mega dobry mod, mega dobrze zhakowana wersja Sprunków. No i wygląda naprawdę ciekawie, nie? Mega, mega. To nie są jeszcze wszystkie postacie, które tutaj mamy. Mamy tą postać, której ucieka oko. No tutaj też coś się stało strasznego. Coś tu było dziwnego. A on ciągle przeistacza się jakby w dwie osoby, którym coś się stało i które są bezpieczne. Dziwne, ale ciekawe. O, o ja, o ja. No nieźle, no nieźle. Ja już nawet nie mam słów, ja nawet nie mam słów, widzowie. No to jest po prostu miazga. To jest miazga. To, co tutaj się dzieje. Silver może się znalazł. Silver nadal nie ma, czyli jemu udało się uciec. W przeciwieństwie do Lime'a. Lime powrócił, a on ciągle gdzieś grasuje. Więc mamy takie przerażające postacie i ta trzecia od lewej naprawdę no jest przerażająca. Jakbym zobaczył taką teraz za sobą, to bym się serio przestraszył. No i ten więzienny beat jest naprawdę mocny, widzowie. A jeżeli wy nie chcecie trafić do więzienia razem ze Sprunkami, to zostawcie teraz łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, no i obejrzyjcie te dwa filmy, które wam się teraz tutaj właśnie wyświetlają. Ten film tutaj jest spoko, spoko jest. I ten, a ten jest jeszcze lepszy. <laughs>